Witam Was serdecznie. Jesteśmy w Krakowie, na ulicy Tynieckiej. Zapewne się domyślacie, że jesteśmy już w firmie Elcamp. Obok mnie Wojtek Sierpotowski, który chce zaprezentować Wam kilka ciekawych produktów, które pojawiły się w Waszej ofercie. Wiele z tych produktów powiem, że już teraz można wykorzystywać, kiedy te wieczory są naprawdę chłodne, ale o tym więcej powie Wojtek.
Dokładnie tak. Witam serdecznie. Wojciech Sierpotowski, firma Elcamp. E, nasza firma zajmuje się sprzedażą akcesoriów, jak wszyscy wiedzą, i my właśnie w tym roku wprowadziliśmy na rynek nową markę pod nazwą Mestic, e, która ma bardzo fajne produkty w przystępnej cenie. No i właśnie chciałem trochę opowiedzieć o tych produktach.
Wojtku, a zatem zaczynamy.
E, między innymi w ofercie firmy Mestic e, mamy bardzo fajne e, ogrzewacze wnętrza. Są to bardzo kompaktowe i lekkie ele- elementy, jak widać, które służą do ogrzania wnętrza kampera, przy, przyczepy, przedsionka. Jeżeli używamy jesienno-zimą, jeżeli je, jeździmy jesienią bądź zimą i używamy przedsionków, to i tak samo można do przedsionka wsadzić. W zupełności wystarcza, aby ogrzać całe wnętrze takiego przedsionka czy kampera. Przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że jest to niskoprądowe urządzenie grzewcze, ponieważ wszystkie urządzenia najczęściej mają kilowat, dwa kilowaty. Te urządzenia mają czterysta pięćdziesiąt watów, to urządzenie ma między dziewięćset a czterysta pięćdziesiąt watów, w zależności w jaki sposób, yy, jaką, jaki tryb włączymy, więc warto używać, ponieważ tak dużo tego prądu wcale nie potrzeba, a efektywność jest bardzo wysoka.
A ja powiem, że to jest bardzo ważny czynnik, parametr, ponieważ na kempingach jest, są z reguły zabezpieczenia.
Dokładnie tak, więc trzeba uważać z prądem.
I przeciążenie od razu nie mamy prądu, tak? Od razu trzeba iść do recepcji i prosić o to, żeby włączyć, albo, albo trzeba będzie więcej zapłacić.
Nie tylko... Tak jest. I, nie, I często to nie jest jedyne urządzenie, które jest włączone, tylko kilka innych, kumuluje się wszystko, no i pach, jest problem.
Tak jest.
Jeśli chodzi o markę Mestic, też wprowadzamy na, ry-, na rynek bardzo fajny, kompaktowy ekspres do kawy. Jest to typowy ekspres do kawy na kapsułki. O, otworzę. Kapsułkę w, wrzuca się tutaj od, od góry, jest spe-, specjalne miejsce do tego przeznaczone. I jak wiadomo, po naciśnięciu przycisku y, mamy całkiem y, dobrą kawę. Ważne jest to, że jest to na dwieście trzydzieści woltów i też jest to urządzenie, które nie potrzebuje tak dużo prądu. Prąd, który potrzebuje do pracy ciągłej, to jest osiemset watów, więc nie tak dużo. Jeżeli nie mamy podpięcia do słupka, to wystarczy przetwornica średniej mocy, czyli osiemset do tysiąca watów w zupełności obsłuży to urządzenie. Bardzo fajne, bo jest bardzo wąskie, więc możemy znaleźć nawet Cieka- możemy wynaleźć miejsce.
Miejsce w kamperze, nie? Tak.
Nawet często klienci robią półeczkę tutaj za, zaraz gdzieś w aneksie kuchennym, żeby to zmieścić, żeby miało stałe swoje miejsce.
Mhm.
Polecam. Kolejną, kolejnym produktem jest lodówka kompresorowa marki Mestic, tak jak mówię. Jest to nowa marka. Lodówka ogólnie kompresorowa jest znana wszystkim, natomiast tutaj lodówka, która jest na dwanaście woltów. Muszę tutaj przypomnieć wszystkim, że ten model akurat jest na dwanaście woltów. Trzeba dokupić zasilacz na dwieście trzydzieści, żeby też można było ją używać w domu. I to jest bardzo korzystne dla klienta, bo zawsze pole-, pomagam w wyborze tego typu sprzętów, opowiadając o tym, że taki sprzęt możemy używać tak, tak samo w domu. Mamy, mamy altany, tarasy, impreza.
Na, na tarasie, przy imprezie, tak, tak, tak.
Zimne napoje są bardzo ważne, żeby były blisko, więc też można używać w domu.
A i w czasie, ja bym dodał jeszcze, że w czasie świąt zawsze tego miejsca w lodówce brakuje.
Tak, jesteśmy teraz w okresie świątecznym, więc jak najbardziej dobrze zauważyłeś.
Tak.
Jak najbardziej polecam to też do użytku w domu.
Jako dodatkowe, dodatkowa, dodatkowa lodówka.
Tak jest. I teraz chciałem pokazać bardzo ciekawy produkt marki Mestic. To, co tutaj widzimy i prezentujemy, to jest klimatyzator. Klimatyzator nietypowy, bo klimatyzator typu split do boku kampera bądź przyczepy. Montowany jest w miejsce, znaczy dokładnie w okno. Musimy tylko uchylić okno, jakbyśmy zobaczyli, co jest z tyłu, to widzimy, że połączone te dwa elementy są takim elastycznym elementem, rurką, gdzie pozwala na przymknięcie okna z tyłu i możemy tutaj w miarę szczelnie przymknąć sobie tą, yy, tą przestrzeń kamperową.
Ka- to, tak, takim.
Na zewnątrz odprowadzane jest ciepłe powietrze, a w środku yy, mamy chłód. Jest to urządzenie też niskoprądowe. Moc, jakiej generuje moc chłodzącą, to jest dziewięćset, dziewięćset, osiemset dziewięćdziesiąt pięć watów dokładnie.
dziewięćset watów. Tak, tak.
Są trzy, trzy funk-, funkcje nawiewu, jest też funkcja sleep, także można spokojnie spać przy takim urządzeniu i nie wytwarza bardzo dużego hałasu. Jest to kompaktowe, małe urządzenie, które kiedy działa cały czas, jest w stanie nam schłodzić pomieszczenie efektownie, efektywnie.
Tak.
Faktycznie klimatyzatory większe robią to szybciej, no ale takie urządzenie, jeżeli działa nam cały, cały czas, będzie w stanie schłodzić nam pomieszczenie.
Dobrze, waga taka jest w miarę, bo jest tak około dziesięć kilogramów lżejsze niż zwykła dachowa klimatyzacja.
Dokładnie.
Powiedz mi, Działa tylko przy przyłączem dwieście trzydzieści, czy przetwornica jeszcze jakoś obejmie?
Tak, to działa tylko... Oczywiście to urządzenie działa na dwieście trzydzieści woltów, przetwornica obejmie, tak jak mówiłem, jest to osiemset dziewięćdziesiąt pięć watów generowanego, więc tak naprawdę potrzebuje około siedemset watów do pracy to urządzenie, więc na pewno przetwornica uciągnie. Natomiast nie ma co ukrywać, jest to urządzenie przeznaczone na kempingi. Po chwili, kiedy jesteśmy na kempingu, stoimy, nie wiem, dziesięć dni bądź dłu-, bądź dłużej, podłączamy sobie takie urządzenie. Zaznaczam, że jest to urządzenie przenośne. Nie montujemy go w żaden stały sposób do kampera bądź przyczepy. Po prostu go wkładamy w miejsce okna i tak naprawdę możemy go wyciągnąć, nawet możemy pożyczyć komuś, sąsiadowi, ojcu, bratu, więc nie tylko jest w danym pojeździe, tylko może być elementem, który po prostu przechodzi z rąk, z ręki do ręki. Marka Mestic, jeszcze tylko chciałem zaznaczyć, ma też klimatyzator dachowy. Jest to klimatyzator dachowy dwa i pół kilowata. Tutaj nie mogę w tej chwili pokazać fizycznie, natomiast u nas na stronie można zob-, zobaczyć dokładne parametry i ofertę przygotowaną y, przez nas na tą markę. Bardzo fajny klimatyzator w przystępnej cenie, także polecam serdecznie zapoznania się z ofertą.
Wojtek, wielokrotnie pytają nasi widzowie, ile to kosztuje.
Tak, no ile to kosztuje? Każdy pyta, każdy dba o zasobność swojego portfela, rozumiem to. Tutaj ten model klimatyzatora na tą chwilę kosztuje dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Jest to y, przygotowana cena specjalna na rozpoczęcie y, współpracy z firmą Mestic, także warto skorzystać, aby mieć to na przyszły sezon. Jednostka dachowa Mestica o mocy dwa i pół, dwa i pół kilowata kosztuje sześć tysięcy pięćset złotych brutto, więc też war-, warto, jak za klima-, klimatyzator takiej mocy, jest to bardzo dobra cena, bardzo przystępna.
Wojtku, dziękuję Tobie bardzo za zaprezentowanie tych produktów.
Ja też dziękuję.
Mam nadzieję, że te produkty Was zainteresowały, a jeżeli chcecie je zakupić, zapraszamy sklep elkamp kropka p l bądź ulica Tyniecka w Krakowie.
Serdecznie zapraszam.